Ja dzisiaj w towarzystwie przepięknego krzewu ozdobnego o nazwie krzewuszka cudowna, popularnie zwana weigelą. E, chciałabym Was dzisiaj zachęcić do tego, jeżeli nie posiadacie w ogrodzie takiej krzewuszki, żeby ją sobie sprawić, dlatego ponieważ jest to przepiękny krzew, wyjątkowy. No zobaczcie, on cudownie kwitnie i warto go mieć w swoim ogrodzie. Co lubi taka krzewuszka? Jak ją uprawiać, jak pielęgnować, żeby ona w taki sposób nam e, przepięknie kwitła. Przede wszystkim, jeżeli e, zakupicie tą krzewuszkę, posadźcie ją w miejsce słoneczne. Ona lubi stanowiska słoneczne i jest to dość istotne do tego, aby wytwarzała taką ilość kwiatów. Możecie ją posadzić również w lekkim półcieniu, natomiast ważne, żeby przez większość dnia miała to słońce. Krzewuszka kwitnie w okresie maja-czerwca, jest to końcówka maja, cały czerwiec, potem te kwiaty przekwitają. Ona czasami potrafi powtórzyć kwitnienie, natomiast jest to jakieś takie bardzo pojedyncze, na przykład na jednym pędzie. Jakie gleby lubi krzewuszka? Przede wszystkim próchniczne, żyzne, o umiarkowanej wilgotności. Ona nie lubi dłuższych okresów suszy, zwłaszcza jak pojawiają się kwiatostany. Pamiętajcie, aby ją podlać, jeżeli lato jest suche. Jeżeli lato jest suche, podlewamy ją, ona lubi wilgotność. Rośnie w zależności od odmiany na wysokość od półtorej do trzech metra, więc musicie po prostu znaleźć jej tyle miejsca w ogrodzie. Możecie ją posadzić samodzielnie, możecie ją posadzić w towarzystwie innych roślin. Ona u nas rośnie w rabacie i jest pięknym zestawieniem i akcentem kolorystycznym, na przykład do parzydła leśnego i do bzu czarnego, które znajduje się z tyłu. Kluczowym zabiegiem u krzewuszki jest jej cięcie i kiedy je wykonać. Pamiętajcie jedną podstawową rzecz. Kwiatostany krzewuszki kwitną na pędach zeszłorocznych, więc cięcia krzewuszki nie robimy wczesną wiosną przed kwitnieniem, tylko zaraz po kwitnieniu. Ja ścinam krzewuszkę na długość około jednej trzeciej długości. Możecie ją również ciąć w miejscu, w którym pojawia się tegoroczny nowy pęd. Ważne, aby było to po kwitnieniu krzewuszki. Krzewuszka ma dużo odmian i one różnią między sobą, one się różnią między sobą kolorem liści i kolorem kwiatostanów. Możecie spotkać krzewuszki, które mają zielone liście, żółte, bordowe, z białą obwódką i kwiatostany, które są białe, różowe, bordowe, a nawet czerwone. Na końcu filmu pokażę Wam, jak inne odmiany, które są w naszym ogrodzie, wyglądają. Krzewuszka jest, krzewuszka jest odporna na choroby, Nie łapie grzyba, nie wchodzi na nią mszyca, przynajmniej ja tutaj nie pamiętam takich sytuacji w naszym ogrodzie. Jest również krzewem, który doskonale znosi zimę, przynajmniej u nas na północy Polski. Młodsze okazy tutaj proponuję okryć, natomiast nie ma takiej potrzeby ze starszymi roślinami, nawet jeżeli ta temperatura zimą dość mocno spadnie, obcinamy wtedy tutaj te pędy, które przymarzły. Czy, krzewu, czy krzewuszkę zasilać, nawozić? Możecie ją nawozić przed kwitnieniem, mieszanką kompostu, nawozem wieloskładnikowym, natomiast nie jest to aż takie konieczne w przypadku krzewuszek. Podsumowując, jeżeli zdecydujecie się na krzewuszkę, to pamiętajcie, ona lubi przede wszystkim miejsca słoneczne w ogrodzie, żyzną i próchniczną glebę, wilgotność na umiarkowanym poziomie. Pamiętajcie o cięciu, aby wykonać je zaraz po kwitnieniu i cieszyć po prostu swój wzrok jej pięknem. Dziękuję bardzo za to, że słuchacie tego nagrania. Zapraszam na kolejne, do kolejnych filmów. Trzymajcie się ciepło.